Dobra, to na razie, cześć!
Dobra, dobra. No hej, hej.
Jaki obóz pracy?
A, dobra. No, że to będzie taki obóz, że to będzie taki...
Właśnie Adam się dziwnie zachowywał. Mówił, pytał mnie, czy nie znam nikogo do jakichś robótek stalowych, że chce coś takiego, jakiś napis motywacyjny zrobić, że praca da ci wolność, coś takiego dziwnego.
Prawda?
Adam miał jakieś dziwne akcje, no, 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 no.
Prawda? Prawda? Prawda, Logan? A wiesz co? Niko, czyli człowiek, który z nim pracuje, pisze mi...
Tak. Jeszcze czytał jakąś dziwną książkę, Minecraft? Minecraft, coś takiego, nie wiem, odjebało mu.
Z Minecraftem.
Dziwny ten Adam, tak, tak.
A, no dziwny, dziwny. I powiem ci tak, pisze mi.
I mówił tak, czy nie masz spawarki pożyczyć, bo chciałem taki napis fajny zrobić sobie. Dziwna sprawa, dziwna sprawa.
Prawda?
Ale mówię tak, Polak, ja szanuję, kocham, nie ma problemu. Pomogę Polakowi zawsze.
Tak.
Ale no, trzeba z nim się spotkać jutro. Tak.
I ja myślę, że rozliczyć go. Troszeczkę go rozliczyć i może zajrzeć w jego przeszłość. Ja miałem okazję kontaktować się z jego siostrą, Karoliną Adamczyk.
Mhm, mhm.
Napisałem do niej listownie ostatnią wiadomość i skontaktowała się ze mną mailowo i parę nieścisłości, jeżeli chodzi o przeszłość Adama, niestety historycznie jest. Ja nie traktuję...
A wiesz, od kiedy mi gość nie pasował?
A?
Jak on zaczynał w Straku pracować u mnie, nie? Myśmy byli z tym Grześkiem, kurwa, ten łysym on przeleciał, ten od Zośki, ten Modzirowskich, nie?
A, tak.
I my byli u szefa i my tego szefa, excuse me, we want work here, a Adam od razu się pytał, jak zagazować furgonetkę, w sensie jak ją zrobić na gaz. I wtedy już mi się red flag no, że on chciał coś ją gazować, że ona w dieslu nie, że on woli w gazie i wtedy mi ten gość, pierwsza lampka.
Pierwsze pytanie. Aha. Aha.
Pierwsza lampka się zapaliła, kurwa, i wtedy chłopa od razu zacząłem, kurwa, czuć.
Mhm.
Od razu go zacząłem czuć, ale w sumie się Polak jestem, nie zrobię, kurwa, krzywej akcji, dam mu szansę, nie? My dali mu szansę z Grześkiem. My mu dali dużo szans z Grześkiem.
No i dobrze, dobrze, ale to jest naprawdę, to jest rzecz, nad którą powinniśmy się zastanowić i po prostu porozmawiać z tym.
Dobra.
Słuchaj, pamiętasz, jak on mówił, że chce zrobić polski, kurwa, ten? Polską restaurację?
Aha.
Ty wiesz, że on, powiem ci tak, najpierw, wiesz, dzwoni, mówi, słuchaj, Charlie, może też byś zainwestował, polska restauracja, będziemy sprzedawać, wiesz, pierogi. Ty, ja w menu zajrzałem, a tam pierogi to jest jedyna polska pozycja, ty. Tam bratwurst, frankfurterki, kurwa, powiem ci. No, no.
Co?
Funklurung, kurwa, no takie rzeczy, no mówię ci, no mówię ci, no.
Pierdolony psychopata.